Pozdrowienia wam wszystkim w Panu, Jezusie Chrystusie i w Duchu Świętym, jak to uczy nas święty Paweł. W dzisiejszej perykopie ewangelicznej Chrystus zaprasza, podaje nam przypowieść o zaproszonych na ucztę. A gdybyśmy wszystkie czytania dzisiaj zechcieli sprowadzić do wspólnego mianownika, trzeba by powiedzieć, że jest to nauka o pokorze. I budzi się więc pytanie, czym jest pokora? Proszę. Czym jest pokora? Takie pytanie się budzi. Trudno by to zdefiniować niejednemu z nas tu obecnych. Łatwiej byłoby podać przykład. W krótkim streszczeniu tego słowa pokora to obiektywna prawda o samym sobie. Zaproszeni na ucztę ewangeliczną mieli różne mniemania o samym sobie. Chrystus przed tym przestrzega. Dziś nas wszystkich tu obecnych zaprosił na swoją ucztę Chrystus Pan w swoim przedstawicielu i pełnomocniku, jakim jest ksiądz proboszcz w parafii. Bóg zapłać za to zaproszenie. Przyszliśmy, aby rozważyć Słowo Boże, aby podziękować Panu Bogu za wielki dar, jakim jest kapłaństwo, aby dziękować za łaski otrzymane przez każdego z nas w ciągu minionych lat, aby polecić się Bożej Opatrzności na najbliższe dni. Kiedy czytamy dzisiejszą, dzisiejsze wyjątki Pisma Świętego, mówiące właśnie o pokorze, to mimo woli nasuwa się taka myśl, takie pragnienie, gdyby tak nasi kandydaci do parlamentu, do senatu, te teksty Pisma Świętego z dnia dzisiejszego tak szczerze, otwarcie, ochotnie przeczytali. Jakżeż inne oblicze miałaby kampania wyborcza? Nie byłoby złości, szkalowania, kłamstwa, byłaby życzliwość, uśmiech, radość, nadzieja. Ale pewno wszystkim do tego jeszcze daleko.
Pokora to ukształtowanie i ukazanie z jednej strony pychy, która jest swoimi początkami sięga dziejów raju poprzez historię ludzkości i która zawsze przynosiła na człowieka i na ludzkość nieszczęście, zdradę, cierpienie. A przykładem tego jest choćby odwołując się do dzisiejszej osiemdziesiątej rocznicy wybuchu wojny, drugiej wojny światowej. Ale spełniły się słowa z dzisiejszej przypowieści. Pierwsi, nadludzie, jedyni, mocarze z wielką przemocą zostali upokorzeni. Gdybyśmy zaglądnęli w karty historii, to za kilka dni będziemy obchodzić drugą rocznicę siedemnastego września napaści drugiego potężnego mocarstwa. Tam hitlerowskie Niemcy, tu sowieccy komuniści. A gdybyśmy zaglądnęli jeszcze trochę wstecz, to w przyszłym roku będziemy obchodzić setną rocznicę wielkiego zwycięstwa chyba jednej z największych wojen dwudziestego wieku, a może nawet dziejów ludzkości, jakim był cud nad Wisłą. Bo jak to inaczej określić, kiedy rozjuszonej bandzie, bo tak to można powiedzieć, rozwścieczonych armii sowieckiej ponadmilionowej stawia czoło kilkadziesiąt tysięcy chłopców, którzy dopiero dwa lata stanowią państwo. Czy można w dziesięć parę tysięcy w dwa lata istnienia państwa po dziejach roz, rozbiorów postawić czoło milionowej armii? Widać, że z pomocą Matki Bożej można. I tak się właśnie stało. Stąd też to określenie cud nad Wisłą. Ale po co będziemy sięgać tak daleko i głęboko w te dysonanse, a zarazem spełnienia się pychy i pokory? Niech każdy z nas popatrzy w własne życie. Ileż to mamy dowodów na to, że kiedy chciałem coś znaczyć, że kiedy mi się wydawało, że jestem kimś, że kiedy miałem nadzieję, że zaistnieję, przyszło małe upokorzenie. Ze swoich lat młodości pamiętam te trudne czasy, jak chłopcy w szkołach. Ty nie wiesz, czy mój tata jest. Mój tata pracuje w komitecie wojewódzkim partii, a ty nie wiesz, czym mój tata jest. Mój tata pracuje w milicji. I tak się tasowali i przeceniali chłopcy między sobą, ukazując swoją wielkość, ważność, wyższość, pycha.
Rzeczywistość to wszystko pięknie weryfikuje. Człowiek zostaje doprowadzony do normalnej rzeczywistości. W życiu każdego z nas zdarzają się takie sytuacje, że kiedy mi się wydaje, że już coś, że już jakoś, że już gdzieś, i stąd niespodziewanie przychodzi niepowodzenie, przychodzi upokorzenie, przychodzi cierpienie. I trzeba nam się z dzisiejszej niedzieli tekstów biblijnych uczyć tej wielkiej prawdy, obiektywnej prawdy o samym sobie. Historia drugiej wojny światowej, odległe czasy, ale patrzmy, co się dzieje na naszych oczach, jak się przywołuje wydarzenia tamtych dni, jak się odkrywa minionych, pomordowanych, zapomnianych, zniweczonych, w nice, w nicestwo obróconych. Dziś się odnajduje, weryfikuje, przywołuje, oddaje się należną cześć. Tak z czasów okupacji hitlerowskiej, jak i z czasów okupacji sowieckiej. Popatrzmy na własną historię. jedenastego lipca w tym roku minęło trzydzieści siedem lat, jak odczytano na tym miejscu dekret o, o, o powstaniu nowej jednostki administracyjnej parafii na osiedlu Kazanów pod wezwaniem świętych patronów Europy, świętego Cyryla i Metodego. trzydzieści siedem lat. I wiele rzeczy już poszło w niepamięć. Wiele jest takich, którzy ludzie nie pamiętają. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku odczytaliśmy dekret erygujący nową jednostkę administracyjną, powołującą nową wspólnotę ludzi wiary. Rok wcześniej, bo w osiemdziesiątym pierwszym, w listopadzie, na tym miejscu ruszyły pierwsze prace przygotowujące do powstania tymczasowej kaplicy. I oto co się dzieje. Stan wojenny. Zakaz wszystkiego wszystkim. Niczego nigdzie. Ograniczenie wolności. Nie wolno się przemieszczać. Nie ma towarów. Nie ma swobód. Nie ma możliwości spotkań. I w tym czasie wyście podjęli wielki trud budowy tej kaplicy. I tu chciałbym przywołać z konieczności historycznej ludzi, Nie będę mówił nazwisk, bo system RODO w Unii Europejskiej tego zabrania, ale pewne sytuacje. Chcę przywołać pewne sytuacje ludzi, czasem nikomu nieznanych, albo znanych bardzo wąskiej, małej grupce osób, którzy w tym czasie stanu wojennego z narażeniem własnego życia, własnej wolności, zagrożeniem kryminału, zagrożeniem przepadku mienia osobistego, potrafili stanąć i wziąć w swoje ręce wiele spraw, które, które tylko oni załatwić mogli. Cóż powiedzieć o młodym człowieku, który podejmuje się drobna rzecz, wyjazd samochodem parę kilometrów. Skutki, następstwa, kasacja samochodu, więzienie, grzywna. I ten młody człowiek decyduje się na to, ryzykuje, jedzie i załatwia. Cóż mówić o tych, którzy pomogli pewne sprawy załatwić. Przywołam pana dyrektora Sanwilu w tamtym czasie nikomu nieznanego i nikt o tym nic nie wiedział, który z narażeniem swego stanowiska, swojej wolności, z kar pieniężnych, z wyrzucenia z pracy, ryzykuje, podejmuje decyzję, która ratuje nie tylko parafię, a ratuje seminarium i ratuje wiele kościołów diecezji. O tym nikt nie wie, o tym się nie pisze, o tym się nie mówi. To są bohaterowie. Tak jak dzisiaj się przywołuje bohaterów minionego okresu komunizmu stalinowskiego i, od, i odszukuje się ich szczątków, bo oni potrafili stawić opór totalitar, totalitaryzmowi sowieckiemu, tak ci ludzie w tej samej linii stają. To są bohaterowie, którzy narażali rodzinę, siebie, swój majątek, swój dobrobyt, swoją wolność. Narażali się na ciężkie kary pieniężne. Takich osób, które stanęły po naszej po, w pomocy tej parafii <clears throat> było naprawdę wiele. Przywołam pana dyrektora zakładów drzewnych. Ciekawa jego reakcja. Moja propozycja, panie dyrektorze, nigdy, nigdzie nic. Panu ratunek dla nas. I ten człowiek z uśmiechem na twarzy mówi tak. Proszę księdza, ja siedziałem już za kościół w Stalowej Woli. Jak mnie wsadzą za kościół na Kazanowie, to będę siedział dwa razy.
Ile odwagi trzeba było w tym człowieku, aby zdecydować, zaryzykować. I takich ludzi <clears throat> było wielu. Nie czas na to i nie moment, aby ich wszystkich przywołać, <clears throat> ale wszystkim trzeba oddać cześć, wdzięczność, bo oni na to zasługują. A ci wszyscy, którzy po godzinach swej pracy zawodowej przychodzili tu bez sprzętu ciężkiego, rękoma, kilofem, łopatą, potrafili robić ciężkie prace i wykonali to, że właściwie do, do roku już powstała kaplica, którą pamiętam jak dziś, trzydziestego pierwszego maja, w uroczystość Matki Kościoła, ksiądz arcybiskup Ignacy Tokarczuk na wieczornej mszy świętej poświęcił, a w lipcu wydał dek- dekret o istnieniu nowej parafii. Budowa wspólnoty, bo to jest chyba najistotniejsze w parafii, pod odpowiedzialności za Kościół, za zbawienie, za wiarę, była wysiłkiem wszystkich nas. Metoda pracy Ruchu dla Lepszego Świata pozwoliła nam naprawdę wiele. Nie, niektórzy sobie nawet sprawy nie zdają, jak wszystkie zalecenia tej metody pracy pozwoliły w krótkim czasie ludzi pozbieranych z wielu różnych parafii całej Polski, od Lwowa po Wrocław, stworzyć jaką taką wspólnotę, która tak pięknie zdała egzamin pod przewodnictwem księdza Aleksandra drugiego przy budowie tej świątyni. Gratulacje dla księdza Aleksandra, ale przede wszystkim dla was, żeście również przy nim stanęli i pomogli to dzieło wznieść. Bo najwspanialsza wspólnota ducha, najwspanialsza jedność wszystkich potrzebuje miejsca i czasu, aby mogli się z sobą spotkać i, mogli, i aby mogli spotkać się z Bogiem. I tym miejscem jest każda świątynia. W osiemdziesiątym czwartym roku, dziękuję dziś po raz wtóry, dziękuję parafii za rocznicę dwudziestej piątej rocznicy mojego kapłaństwa, którą obchodziliśmy w tamtej kaplicy już nieistniejącej, ale przyjemnej, miłej dla wielu i, i utęsknionej, chociaż z tą równać się nie może. Tamta powstała na tamte czasy i możliwości. Ta powstała na dzisiejsze czasy i dzisiejsze możliwości.
Czas biegnie i to szybko. My wszyscy musimy popatrzeć także na tych ludzi, którzy odchodzą, a którym też należy się wdzięczność i którym też należy się chwała. Mamy nadzieję, że jeśli ich nie dościgły nasze słowa, to zapewne doścignie ich Boża łaska i Boży dar w postaci przyjęcia ich do domu Ojca, gdzie mieszkań jest wiele. Ale jak to historia pięknie pisze swoją, swoją reżyserię. Tu kłaniam się księdzu proboszczowi Janowi, który pofatygował się, przyjechał do mnie, aby mnie zaprosić, żebym podziękował w parafii, którą tworzyłem, za sześćdziesiąt lat kapłaństwa. Mój proboszcz, który też w tej parafii odszedł do innej, powiada tak: sześćdziesiąt lat kapłaństwa to naprawdę piękny czas. Wielu ludzi życia nie dożywa. A w mojej parafii w Tarnowcu, w parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny, było nas dwóch, ksiądz Kazimierz tu obecny, od dzieciństwa, od pierwszej klasy do dziś jesteśmy razem. I tę reżyserię dopisuje ksiądz Marian, bo wszyscy trzej pracowaliśmy w Bieszczadach, w Uhercach. Potem losy się potoczyły inaczej. Ksiądz Marian przeszedł na emeryturę. Ksiądz Kazimierz dwadzieścia sześć lat w Olszanicy i w Stefkowej i dwadzieścia sześć lat na Krymie. W tym czasie w dwóch, pań-, w dwóch państwach, bo najpierw na Ukrainie, a potem w Rosji. Któż to zdoła zrozumieć trudności, zagrożenia tamtej rzeczywistości? Któż to zdoła przyjąć, jeżeli się tego nie przeżyje? To opowiadanie wydaje się być zbytecznym, tak jak dla wielu współczesnych pokoleń przedziwne, tragiczne często i wręcz idiotyczne, bo śmieszne wydarzenia z okresu komuny, jeśli się ich nie przeżyło, nie jest się w stanie tego zrozumieć i nie da się tego opowiedzieć. Zostawmy tę historię, nie taka ona bogata i nie taka potrzebna. Kapłaństwo. Wiele słyszeliśmy na ten temat. Prymicjanci już bywają, rocznice bywają obchodzone. Ale zapamiętajmy sobie jedno. Przeciw księdzu to, przeciw księdzu tamto. Ja pamiętam ze swojego, swoich studiów seminaryjnych w Przemyślu, jak świątobliwy ksiądz Franciszek Misiąg powiadał tak. Jegomościu, jak cię w parafii wszyscy chwalą, to szybko z niej uciekaj. Szybko z niej uciekaj. A jeżeli masz tam przeciwników, dziękuj za to Panu Bogu.
Bo żaden ksiądz nie jest w stanie zapewnić i spełnić oczekiwań wszystkich wiernych, bo zawsze będzie ktoś miał coś przeciw. Bo skoro nie udało się to samemu Jezusowi Chrystusowi, Synowi Bożemu, i miał tylu przeciwników, to cóż się może udać któremuś z nas, kapłanów? A po drugie, pamiętajmy, że kapłaństwo ma w swoje powołanie i w swoją misję wpisane to, co powiedział Jezus Chrystus. Mnie prześladowali i was prześladować będą. I tak pewnie będzie do końca. Bogu niech będą dzięki za wszystkich kapłanów, którzy przeżywają swoje rocznice, za wszystkich kapłanów, którzy kształcą się w naszym seminarium i niedługo przyjmą święcenia diakonatu czy kapłaństwa, za wszystkich kapłanów pracujących w różnych parafiach naszej diecezji, w Polsce, w świecie. O dziś w mojej parafii przyjechał ksiądz Rodak, pracujący w diecezji rzeszowskiej. Miesiąc spełnił na oazie w Kenii, w Afryce. Tak się złożyło, że przyjechał i drugi rodak, który pracuje w Tanzanii. To jest właśnie powszechność Kościoła. Powszechność Kościoła. Tego mistycznego ciała Jezusa Chrystusa, którego członkami jesteśmy i my. Dzięki serdeczne, księże proboszczu, za zorganizowanie tego, tego spotkania. Dziękuję wam wszystkim za wspólną modlitwę. Ja was też chcę polecić Bogu i Matce Bożej oraz tym wspaniałym patronom Europy, świętemu Benedyktowi, Cyrylemu i Metodemu, by was dalej prowadził ku chwale Boga, waszemu pożytkowi, wzajemnej pomocy i ku życiu wiecznemu. Na ten trud wszystkim szczęść Boże.